Czy wiesz, że wyciskanie na ławce to jedno z najniebezpieczniejszych ćwiczeń? Jeżeli źle złapiesz sztangę, może ci spaść na szyję, krtań albo nawet na klatkę i ją zmiażdżyć. Żeby nie dopuścić do czegoś takiego, powstało dzisiejsze nagranie. W tym nagraniu pokażę Ci 5 błędów w technice, które powodują, że ludzie mogą sobie zrobić skrzywdę, mają problemy z barkami, problemy z łokciami, z nadgarstkami, sorry. <laughs> Problemy z nadgarstkami, więc zapraszam do oglądania. Pierwszy, jeden z najważniejszych błędów, który właśnie może spowodować śmierć, tak jak pokazałem Ci w tym nagraniu wcześniej, to jest uchwyt bez kciuka. Czyli wiele osób źle łapie sztangę i jest ona niezabezpieczona kciukiem, co powoduje, że przy większym ciężarze, przy zmęczeniu ta sztanga może wypaść. Oczywiście takie rzeczy nie dzieją się na co dzień, ale jeżeli ćwiczysz latami, to to prawdopodobieństwo jest coraz większe. Widziałem wielu kulturystów, wiele osób gdzieś tam z branży ćwiczy w takim uchwycie, bo ten uchwyt ma wiele plusów, daje nam troszkę więcej siły i dla wielu osób jest wygodniejszy. Ale jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, to to może skończyć się tragicznie. Więc zawsze używaj pełnego chwytu, tak żeby sztanga nie mogła w żaden sposób się poruszyć. Najważniejsze w tym wszystkim jest, żeby mocno ścisnąć sztangę i spowodować, żeby ona była nieruchoma. Żeby podczas całego ruchu wyciskania w żadnym momencie ona nie mogła się poruszyć ani spaść. Drugi błąd, który bardzo często widzę na siłowni, to wyciskanie gilotynowe, czyli ramiona są prowadzone prostopadle do tułowia. To powoduje, że bardzo mocno obciążamy sobie tutaj bark, stożek rotatorów. Jest to bardzo niekorzystny nacisk, kiedy opuszczamy sztangę. Wtedy barki są tutaj mocno obciążane. Wiele osób ma problemy właśnie z barkami, z kontuzjami i jednym z tych powodów jest to, że właśnie źle wyciskają i obciążają sobie barki. Jakie tutaj jest rozwiązanie? Ustawić mniejszy kąt, czyli nie 90, ale około 75. To jest oczywiście kwestia indywidualna, ale najważniejsze jest to, żeby te barki nie były w taki sposób, tylko żeby wyciskać gdzieś pod takim kątem. W takim wyciskaniu gilotynowym ważne jest to, że to ustawienie łokci wymusza nam, że sztanga porusza się prostopadle w kierunku szyi, czyli często robimy ruch do gdzieś góry klatki, gdzieś tutaj pod szyję. Tak nie powinno wyglądać prawidłowe wyciskanie na klatkę. Bardzo ważne jest to, że sztanga powinna iść po łuku, a nie w linii prostej. Jeżeli zmienisz ten kąt, to wymusisz niejako ten troszkę inny tor ruchu sztangi. To też ci da też więcej siły. Więc spróbuj i się przekonaj, że tak jest lepiej. Kolejny błąd, wyciskanie ze zgiętym nadgarstkiem.
Wiele osób niepoprawnie łapie sztangę, co powoduje, że nadgarstek przy każdym wyciskaniu jest obciążany. Sztanga powinna być ułożona jak najbliżej podstawy tutaj naszej dłoni, żeby dobrze przenosić siłę. Czyli sztanga powinna być ułożona tutaj. Wiele osób układa ją gdzieś dalej, co powoduje, że są niekorzystny nacisk, tak, i nadgarstek jest wykręcony gdzieś tutaj. Im większy ciężar, im dłużej tak ćwiczymy, tym ten nadgarstek mocniej się wygina i to powoduje po prostu bóle. Jakie tutaj mamy rozwiązanie? Złapać po prostu w inny sposób sztangę. Pojawiła się nagle sztanga znikąd, mini sztanga. Jak powinniśmy łapać sztangę? To jest nasza sztanga. Podkładamy. Ja sugeruję jeszcze wykręcić tutaj rękę i mocno złapać. Widzicie, tak troszkę pod kątem ją łapię. Oczywiście to pokażę Wam jeszcze na sztandze. Czyli to jest prawidłowe. Jak wtedy widzicie, sztanga tutaj, nasza mini, jest jak najbliżej tutaj podstawy. Wręcz tak powinna być. O, tak. Większość osób łapie tak. To jest nasza dłoń. O. Widzicie tą różnicę? Pyk, tak, tak. Czwarty błąd. Leżenie płasko na ławce bez aktywnych pleców, bez minimalnego, lekkiego mostka, czyli leżymy tacy sflaczali bez żadnego napięcia. To powoduje, że klatka nie jest odpowiednio wyizolowana, że znowu idzie nam dość duże tutaj obciążenie na barki i po jakimś czasie takiego wyciskania sflaczałego, to nazwijmy, bez aktywnych części ciała, możemy się nabawić kontuzji, nie mówiąc też o tym, że mamy tutaj mniejszą siłę. Jakie jest rozwiązanie na ten sposób? Pierwsza rzecz, aktywne plecy, napięte plecy, ściągnięte łopatki. Jeżeli jeszcze wcześniej w taki sposób nie wyciskałeś, co masz zrobić? Wyobraź sobie, że pomiędzy łopatkami masz jakiś przedmiot i chcesz go po prostu ścisnąć. Czyli robisz ruch do tyłu i dodatkowo często w dół możesz zrobić. Ale ważne, żeby łopatki były napięte, żeby plecy były aktywne, tak? Napięte, twarde, ty masz być stabilny. Jeżeli zrobisz ten ruch, automatycznie klatka się odsłania i to lepiej angażuje naszą klatkę. Dodatkowo możesz zrobić lekki mostek. Tutaj są różne szkoły. Jedni mówią, że trzeba robić nie wiadomo jaki mostek, inni mówią, że nie można robić. Ja uważam, że powinno się robić lekki albo naturalny mostek. Dzięki temu też jest inny trochę kąt wyciskania i te barki znowu są barki zabezpieczone dzięki temu lekkiemu mostkowi. Piąty błąd i myślę, że najbardziej kontrowersyjny dla wszystkich, błąd chyba, który każdy popełniał, bo ja też tak długo ćwiczyłem, czyli używanie maszyny Smitha. I dlaczego ta maszyna jest według mnie nie jest ok? Ponieważ wymusza nam wertykalny ten tor sztangi i bardzo często właśnie wyciskamy w sposób do szyi, bardzo wysoko i do góry.
I znowu tutaj te barki są dość mocno obciążone. Ktoś może powiedzieć, że daje nam stabilizację ta maszyna, bo daje nam, tak, bo nie musimy, ale ta pomocna stabilizacja jest dla nas szkodząca, bo dzięki temu nie pracujemy nad naszymi mięśniami stabilizującymi ten ruch. Więc ja osobiście uważam, że lepiej właśnie ćwiczyć na wolnych ciężarach większość ćwiczeń. Oczywiście jak ktoś się uprze, to doda sobie gdzieś tam maszynę Smitha do wyciskania, ale jako ćwiczenie jakieś dodatkowe, akcesoryjne, a nie jako główne i nie jako te, gdzie bierze bardzo duże ciężary. Mam nadzieję, że nagranie Ci się podobało. Jeżeli chcesz więcej takich nagrań typowo technicznych, z błędami, z techniką, koniecznie daj mi znać, komentując albo lajkując, to więcej takich rzeczy przygotuję. Jeżeli chciałbyś więcej darmowej wiedzy prosto na Twoją skrzynkę mailową, możesz sobie ściągnąć mojego e-booka, kliknij tutaj. Tam jest bardzo dużo fajnych porad na temat diety, treningu, motywacji. Kliknij tu, ściągnij sobie i miłego oglądania.